Umyj mi oczy, bo kurwa nie widzę niczego z sądu.
No to przewijaj dalej, bo wszystko ci wysyłałem.
No nie ma. Ostatnia twoja informacja to węsze.
Co?
Węsze.
To z dzisiaj, ale kurwa, wcześniej wszystko.
Nie, ja chcę to, co dostałeś teraz.
Tak, to ci mówię, że dostaniesz. Dostaniesz, a to co?
To mi wyślij to, co dostałeś teraz. Cześć.
Ja pierdolę, my musimy sobie aparaty mowy, kurwa, chyba poprawić.
Nie, po prostu ty nie rozumiesz jednej rzeczy.
Mhm.
To ci wyjaśnię. Czasami sądy tak głupie pytania zadają, zobowiązania, po to, żeby zrobić przewlekłość,
No ale tak.
że jak myślisz, dlaczego czterech sędziów z naszego wniosku ma postępowanie dyscyplinarne?
No i tu będzie piąte.
No właśnie.
100%.
Jak nie przypierdolisz, to cię nie będą słuchać.
No ale to wiemy, obydwoje, kurwa, mówię ci.
No właśnie. Więc nie jęcz, kurwa, i nie dręcz.
Nie marudź, kurwa, jo! No.
No trzy jaja to
A fuck you, kurwa! Fuck you!
Widziałeś, co sąd odpisał w Malborku?
Widziałem, kurwa, masakra.
<laughs> To
Ale wiesz co? Ja ci powiem jedną rzecz. Szczerze, ja mam, kurwa, ochotę napisać im w ten sposób, że oni chyba po prostu są masochistkami.
Ale stary, ty masz napisać tak jak dziecku w przedszkolu.
Naprawdę.
Nie rozumiem zobowiązania nałożonego na osobę w zakresie daty. Wnoszę podać, w jakiej formacie ma być napisana oraz wnoszę o przedstawienie, na podstawie którego fragmentu pisma sąd zinterpretował, że ja chcę odszkodowanie lub powrót do pracy.
Mhm. Oni mi narzucili zły, wiesz, zły artykuł.
Masz napisać na podstawie twojego wniosku.
Tak, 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 kurwa. Słyszysz mnie? Ja ci
A nie kurwa pierdolę, jak ty jesteś męczący.
przypominam ci chronologię, bo możesz wszystkiego nie pamiętać, tak żebyś wiedział, tak, co było wcześniej.
Ja pierdolę.
Ale nie słyszę, żebyś pierdolił.
Boże.
Musisz to robić głośniej.
Mnie chuj to obchodzi. Ja chcę kurwa to, co dzisiaj dostałeś.
Głośniej pierdol.
Trzymaj się.
No hej.